Ło kurwa.
A. Co to się działo?
Ło kurwa. Ej, what, what, what? No kurwa. Gdzie my znowu jesteśmy?
Nie znam tego świata.
Ja pierdolę.
Zachodzi słońce?
Już słońce akurat zachodzi. Nie no, świetnie. Dosłownie świetnie, człowieku. Chodź, człowieku, stąd.
Gdzie jesteś?
Dobra, chodź. Wykopiemy sobie gdzieś pod ziemią schronienie. Gdzie jesteś? Chodź. Już lajasz po jakiś.
Masz jakieś pochodnie?
Właśnie nie mam. Szybko kop tutaj. To poświęcam. Rano porozmawiamy, człowieku. Co mam teraz gadać? Noc jest prawie. Zdążę, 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 zdążę.
Szybko.
Dobra. Więc co zamierzamy zrobić? I co my tutaj w ogóle do cholery robimy? Ej.
Co?
Co my tutaj do cholery robimy?
Pewnie portal nas przyniósł.
Ostatnie co pamiętam to to, że... Że gdzieś skoczyłeś. To jest ostatnie co pamiętam. Zimno tu, człowieku.
Przynajmniej nic nas nie atakuje.
No, albo wykrakasz. Nie to.
O, trochę światła. Wykrakałem.
Mam cztery pochodnie.
Postaw jedną. Dzięki.
Dobra. A więc co zamierzam teraz zrobić, człowieku? Mówiłem ci, żeby nie wchodzić do tego portalu. Mówiłem ci, kurwa.
A wolał, wolałbyś zginąć?
A masz pewność, żebym tam zginął?
Tak.
Jaką?
Widziałeś, widziałeś tą lawę?
No, gdyby się do tego portalu nie weszli, pewnie tej lawy by nie było. Węgiel.
Jesteś pewny?
Tak, jestem pewny.
Sprawdzę, co mam w plecaku, może coś zostawiłem sobie na drogę.
Jedyne co ja mam przy sobie stamtąd to miecz i morcik.
Mam dwa grzyby. Mam cztery grzyby.
Czekaj, a ja użyję mojej tajemniczej mocy wykrywania potworów, aby stwierdzić, że na powierzchni są dwa potwory.
Nie przepychaj się.
A w pobliżu nas nie ma żadnego, oprócz tych na powierzchni.
Na szczęście jest tylko zombie spider. Jeden, jeden się spali, drugi będzie normalny, jeśli go nie zaatakujemy. Ile masz węgla?
Sześć.
Ja dziesięć.
Siedem.
czternaście. Ile masz?
Osiem.
Za jeden.
Dziewięć. Bo zrobiłem pochodnie.
Masz pożyczyć trzy drewna?
Trzy drewna, w sensie desek?
Tak.
Jako że przez ciebie trafiłem w to miejsce, masz. Zbieraj sobie.
Wiesz, że głównie powycinam różne momenty z tego odcinka.
Dobrze.
Dobrze.
Masz zupę.
Masz zupę.
Póki ją jest zupa. Zupa, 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 zupę możesz sobie w dupę wepchnąć. Człowieku, jestem, jestem na kompletnym odludziu. Kompletnym pieprzonym odludziu.
Podaj tą zupę, skoro nie chcesz.
Podaj tą zupę, skoro nie chcesz.
Kto powiedział, że nie chce? Ej, taka chwilowa przerwa, czy ja zrobię miskę, czy mi się wydaje?
Lol.
Lol.
Byłeś naprawdę głodny.
Byłeś naprawdę głodny.
Wiesz, pewna dziewoja. Przy, dzięki użyciu szamponu do włosów, z włosów takich, których kolor jest trudny do opisania przez mężczyznę, zmienił się na czarny. A przynajmniej taki mi list napisała przez grubego grabarza.
Lol.
Podobno na tym szamponie pisało szampon do włosów brązowych i kurwa rol. Lol. Która godzina?
Nad nami są potwory.
Nad nami są potwory.
Dobra, przygotuj się, jeżeli zombie tu wpadnie, niszczymy go. Noc. W obecnej chwili już cztery potwory są nad nami.
Skąd wiesz, że cztery potwory?
Skąd wiesz, że cztery potwory?
Ponieważ mam magiczną moc.
Może któryś z nich to...
Może któryś z nich to zwierzę?
Może. W takim razie cztery stworzenia. A mi się kończy.
Uwaga.
A mi zostały dwa ostatnie kilofy.
Uwaga.
Przygotuj miecz.
Przygotuj miecz.
Miecz gotować?
Spider.
Spider.
Atakujmy go. Mam przekrasny pomysł. Dwa spidery. Mam przekrasny pomysł. Ej, zabiję jednego spidera.
Może uda nam się zdobyć
Może uda nam się zdobyć wędkę.
Jak, jak będę krzyczał, zabierz ten klocek spode mnie. Aaaa!
No.
Chcesz zupy?
Chcesz zupy?
Masz zupę? Nie, bo jeszcze znowu zjem z miską i co będzie?
Będziesz mieć powera.
Będziesz mieć powera.
No, ale to jest, to jest niemożliwe, <laughs> żebym ja to zjadł z miską.
Dobra.
Dobra, otwieraj.
Ciężko nadchodzi.
Palą się.
Palą się.
Lol.
Lol.
Paląc się wbił.
Dobra.
Paląc się wbił.
Na trzy wyskakujemy i atakujemy pająka. Raz. Masz. Przygotuj sobie swe schody. Uno. Albo czekaj. Dwa. Trzy.
Mam stringa.
Mam stringa.
Masz stringi?
Nie, string.
Nie, string.
Dobra.
Kości strzała.
Kości, strzała.
A więc musimy znaleźć tu jakąś cywilizację. Jesteś gotowy się tego podjąć?
Jestem.
Jestem.
A więc ruszajmy!
Mój łuk.
Mój łuk jest to.